Jestem Mateusz. Moim marzeniem jest wyjechać nad morze.
Dzień dobry, mam na imię Krystian. Moim marzeniem jest skończyć osiemnastkę, na osiemnastkę dostać sportowe BMW czarne i mieć każde zwierzę w domu.
Mam na imię Karolina i moim marzeniem jest zostać koszykarką, mieć dobre studia i kupić sobie złote BMW. Dziękuję.
Mam na imię Monika i moim marzeniem jest wycieczka do Włoch. Marzę też o wielkim domu ze stadniną koni i <laughs> aby w przyszłości zostać weterynarką. Dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Hubert. Chciałbym mieć swoją stadninę koni. Chciałem także skończyć 18 lat i dużo latać samolotem. Dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Wiktoria. Chciałam powiedzieć Wam moje marzenia. Pierwszym moim marzeniem jest zostać w przyszłości adwokatką, żeby każde kolejne wakacje były gorące i chcę uczyć WF-u w szkole.
Dzień dobry, mam na imię Weronika. Moje trzy najważniejsze marzenia są to: zostać najsławniejszą piosenkarką na świecie, skończyć osiemnastkę i dostać czerwone Ferrari na urodziny.
Dzień dobry, mam na imię Wiktoria. Moim największym marzeniem jest <clears throat> mieć cały czas wakacje, być bogatą i zostać piosenkarką. Dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Wiktoria. Moje trzy najważniejsze marzenia to pierwsze, zostać koszykarką lub siatkarką. Drugie, dostać szare BMW na 18 urodziny i trzecie, zostać WF-istką w szkole.
To miejsce to dla mnie dom, blok czwarty i fabryka nauki. Tu można spełniać marzenia, zrobić plan filmowy i wspólnie razem pracować w kontenerze.
To miejsce jest dla mnie domem, fabryką plastyczną i popołudniem. Tu można bawić się, nauczyć się rysować i robić zdjęcia.
To miejsce jest dla mnie jak szkoła dla artystów. Można tu się wspólnie pobawić.
To miejsce dla mnie jest kabaretem. To miejsce jest przenośnym domem i to jest dom, w którym dzieci lubią się bawić.
I to miejsce jest dla mnie fabryką zabawy i pomysłów, miejscem do nauki i tworzenia, wesołym miasteczkiem pełnym nowych przygód.
Można tutaj tworzyć coś nowego i fajnego, filmować i robić zdjęcia z każdego dnia zajęć, spędzać ciekawie czas na łonie natury.
Dzień dobry, nazywam się Weronika. To miejsce jest dla mnie fabryką, domem, szkołą, planem filmowym, basenem oraz placem zabaw. Można tutaj jeść ciastka, nauczyć się wielu mądrych rzeczy, można tu pić picie, można tu robić zdjęcia, poznać przyjaciół i można tu porozmawiać z Sylwestrem.
To miejsce jest dla mnie domem, w którym mogę mieszkać. To miejsce jest dla mnie basenem, w którym mogę pływać.
To miejsce jest dla mnie fabryką, basenem, szkołą, placem zabaw. Można tutaj jeść ciastka i pić. Można tutaj porozmawiać z Sylwestrem, Mikołajem. Można robić zdjęcia aparatem.
Bym chciała, żeby na Dudziarskiej był wielki basen przedzielony na dwie grupy, starszą i młodszą. Żeby był duży sklep na polanie, milsza okolica, żeby w tej okolicy nie było żadnych torów. Bym chciała, żeby tu nie było spalarni os w lato.
Także chciałbym zlikwidować te torowiska, między innymi ogółem te pociągi, przez które w nocy się nie da spać. A chciałbym, aby tu był sklep typu supermarket lub Carrefour, aby ludzie zmienili zdanie o tym osiedlu, aby ludzie nie myśleli tak o nas. Dziękuję.
Żeby dzieci nie krzyczały, żeby spalarni nie śmierdziało i żeby nie było torów. Chcę, żeby było duży basen i żeby był sklep spożywczy. Dziękuję. Ja, by zmienić coś na tym osiedlu, postawiłabym mały sklep spożywczo-przemysłowy, zlikwidowałabym spalarnię śmieci, która strasznie niszczy środowisko, w którym żyjemy i zbudowałabym boisko i większy plac zabaw. Dziękuję.
Chciałam, żeby na Dudziarskiej się zmieniło, żeby nie było śmieci, żeby ludzie mieli o nas dobre zdanie, żeby był duży basen.
Chciałam zmienić różne rzeczy na osiedlu Dudziarska. Na przykład postawić tu na pustym terenie średniej wielkości market, żeby wyburzyli tutaj tą za torami spalarnię.
Chciałabym, żeby na Dudziarskiej był wielki basen, żeby był supermarket i żeby nie było śmieci i każdy miał tutaj dla siebie miejsce i żeby nam dorobili balkony. Dziękuję.
Chcę, żeby na Dudziarskiej zlikwidowali spalarnię, żeby były domy jednorodzinne. Chciałabym, żeby było wiele zwierząt i chciałabym, żeby było mniej śmieci.
Na Dudziarskiej chciałabym zmienić Żeby na różnych polach nie istniały śmieci, żeby niektórzy nie wyrzucali zbitych z butelek na trawę. Żeby zrobiono lepszą drogę i jakiś pas dla pieszych, żeby nigdy nie było torowiska, żeby istniał jakiś market, żeby chociaż był duży basen.
Chciałabym polecieć <laughs> samolotem pierwszej klasy pełnym zwierząt do Australii.
Chciałabym polecieć samolotem pierwszej klasy do Norwegii w wiosnę.
Ja chciałam polecieć latającym dywanem, na którym leżą naciosy, do Barcelony.
Chciałabym polecieć samolotem pierwszą klasą do Barcelony w lato.
Chciałabym pojechać polecieć samolotem do Hiszpanii.
Chciałabym polecieć samolotem do Szkocji.
Ja bym chciała polecieć wielkim balonem do Włoch.
Chciałabym polecieć balonem przez cały świat i zobaczyć ten balon od góry.